Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Jednym z objawów aktywności międzynarodowej rządów Prawa i Sprawiedliwości było powierzenie Polsce organizacji COP14 w Poznaniu w 2008 roku. Przypomnę, że miał to być pierwszy okres rozliczeń protokołu z Kioto, gdzie Polska była liderem, bowiem dokonała redukcji na poziomie 32%. Polska zgłosiła swoją kandydaturę w Nairobi w 2006 roku. Natychmiast po tym zaczął się platformiano-PSL-owski atak na rząd Prawa i Sprawiedliwości. Zarzucaliście nam wtedy marnowanie pieniędzy. W rezultacie do Dżakarty pojechał przestraszony minister środowiska w towarzystwie 13 osób i była to, proszę państwa, najmniej liczna delegacja. I co się tam stało? Otóż pan minister zgodził się wówczas na to, aby w Poznaniu w 2008 roku nie doszło do rozliczenia protokołu z Kioto. Jak pani minister ocenia ówczesną rolę Platformy i PSL-u? Niewiedza czy szkodliwa działalność pana ministra, pani poprzednika? Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.